Julian Tuwim, Ptasie Radio. Halo, halo, tutaj Ptasie Radio w Brzozowym Gaju. Nadajemy audycję z ptasiego kraju. Proszę, niech każdy nastawi aparat, bo sfrunęły się ptaszki dla odbycia narad. Po pierwsze, w sprawie, co świtem piszczy w trawie. Po drugie, gdzie się ukrywa echo w lesie. Po trzecie, kto się ma pierwszy kąpać w rosie. Po czwarte, jak poznać, kto ptak, a kto nie ptak. A po piąte przez dziesiąte będą ćwierkać, świstać, kwilić, pitpilitać, pimpipilić ptaszki następujące. Słowik, wróbel, kos, jaskółka, kogut, dzięcioł, gil, kukułka, szczygieł, sowa, kruk, czubatka, drozd, sikora i dzierlatka, kaczka, gąska, jemiołuszka, dudek, trznadel, pośmieciuszka, wilga, zięba, bocian, szpak oraz każdy inny ptak. Pierwszy słowik zaczął tak. Halo, o, halo, lolo, lolo, tu, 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 radio, radio, dio, io, io, tio, trio, tru, lulu, lulu, pio, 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 lolo, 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 plo, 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 halo. Na to wróbel zaterlikał. Cóż to znowu za muzyka? Muszę zajrzeć do słownika, by zrozumieć śpiew słowika. Ćwir, ćwir, świrk, świr, świr, ćwirk. Tu nie teatr, ani cyrk. Patrzcie go, nastroszył piórka i wydziera się jak kurka. Dość tych arii, dość tych liryk. Ćwir, ćwir, czyrik, czyr, czyr, świryk. I tak zaczął ćwirzyć, ćwikać, ćwierkać, czyrkać, czykczyrykać, że aż kogut na patyku zapiał gniewnie kukuryku. Jak usłyszy to kukułka, wrzaśnie. A to co za spółka? Kuku, ryku, kuku, ryku? Nie pozwalam, rozbójniku. Bierz, co chcesz, bo ja nie skąpię, ale kuku nie ustąpię. Ryku, chodź do jutra skrzecz, ale kuku moja rzecz. Zakukała kuku, kuku. Na to dzięcioł stuku, puku. Czajka woła. Czyjaś ty, czyjaś? Byłaś gdzie, piłaś co, piłaś, to wyłaś.
Przepióreczka. Chodź tu, pójdź tu, masz co? Daj tu, rzuć tu, rzuć tu. I od razu wszystkie ptaki w szczebiot, w świergot, w zgiełk, o taki. Daj tu, rzuć tu, co masz, wiórek, piórko, ziarnko, korek, sznurek. Pójdź tu, rzuć tu, ja ćwierć i ty ćwierć. Lepię gniazdo, przylep, to przytwierdź. Widzisz go? Nie dam ci. Moje, czyje? Gniazdko ci wije, wije, wije. Nie dasz mi, takiś ty, wstydź się, wstydź się. I wszystkie ptaki zaczęły bić się. Przyfrunęła ptasia milicja i tak się skończyła ta leśna audycja. Zgadywanki, rymowanki. Na podwórku chodzi dumnie, w piór koronie chodzi tłumnie. Głośno pieje kukuryku. Kto tak budzi nas, mój smyku? Na jednej nodze stoi jak pan. Wiosną do Polski wraca, to znak. Wysoko w gnieździe dzieci ma. Czy już wiesz, kto to? To? Jeśli podobała Ci się ta czytanka, zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych bajek i zgadywanek. Napisz w komentarzu odpowiedzi na zgadywanki razem z dzieckiem. Sprawdźmy, kto zgadł wszystkie. Już wkrótce kolejna czytanka.